Okej, udało się. Całe szczęście, bo... No cóż, takie rzeczy niestety się zdarzają w nawet najlepszych grach. Okej, tu mamy jakieś koło zębate, być może będziemy potrzebować, więc... Aha, dobra, tutaj mamy te trzy dźwignie, które pewnie mamy użyć. No dobrze, przeczytajmy wszystkie notatki najpierw.
14th of July, 1839. I've read every book I can find on the subject. While rich in legends and myth, my knowledge is lack for the insight I crave.
Oczywiście nie muszę ich czytać, ani nawet pokazywać, ale...
I've sent letters to many in Herbert's address book and received answers of varying importance.
No, chcę tutaj poznać fabułę gry w jak największym stopniu to tylko możliwe.
Today, I got one which differed greatly from the others. From a baron in Prussia. He said nothing about the quaint stories of priests in underground temples. He didn't even mention them. He simply wrote, "I know. I can protect you. Come to Brennenburg Castle. Signed, Alexander." What am I to make of this? Protect me from what? Is someone after me? I looked up Brennenburg and traced it to the Prussian woods near the Baltic Sea. While being the least informative letter I've received, it causes me greatest distress and interest. As I write, my thoughts are drawn to my nightmares in which a most disturbing sound calls to me. A sound defying description. A voice from the void. The last few weeks have been awful, with so many sleepless nights dreading a repeat of those horrid dreams. Tomorrow I shall visit my physician, Dr. Tate, in hope that he can provide me with sedatives to help me sleep.
Okej, no i ostatnia notatka. Aha, dobra, tutaj mamy dodatkowe instrukcje, no ale tymi dźwigniami też będziemy się bawić dopiero za chwilę. Najpierw sprawdzę wszystkie pomieszczenia w tym kompleksie. Okej.
17th of July, 1839. How has this escaped me? They're all dead. Limbs scattered, heads split down the middle, their skin flayed as if boiled. I feel like I'm falling into myself. What's happening? Sir William Smith, Professor Taylor, now Dr. Tate. Is it following me? How can it not be? It's the damn thing I brought from Africa. Something is after me. I have no choice but to trust the Baron. He better know what he claims. If he is wrong, I suspect he'll regret it as well.
Okej. No i atmosfera zaczyna się zagęszczać, mówiąc delikatnie.
No i mamy jakiś mechanizm, oczywiście on tu nie jest tylko dla ozdoby. Na pewno coś trzeba będzie z nim zrobić, ale może to na końcu. Zapalimy sobie tutaj świeczuszkę, bo pewnie często będziemy tutaj gościć. Może tutaj również. Sprawdźmy wszelkie zakamarki. Krzesiwo. O, świetnie. Troszkę oliwy do lampy. No i sprawdźmy, do czego to służy. Okej, do czego służy w takim razie? Gdzieś tu była druga dźwignia, tu jakieś pokrętło, Boże święty. To wszystko ogarnąć to jest... Aha, należy zamocować brakujące zębatki, no to właśnie tak też myślałem, że tu jest na przykład jedna. To jest chyba mechanizm tej windy, trzeba go tutaj... Okej. Okej, no dobra. A teraz tak, no to było jedno, tam chyba trzy trzeba mieć, albo przynajmniej dwa. No to sprawdźmy. Tutaj coś leży, ale nie. Tu pisało coś o, że opału brakuje. Mhm. Co, po prostu tutaj wrzucić węgiel? No dziwne, żeby po prostu tam leżał tak bez przyczyny, no ale dobra. Dobra, powinno starczyć. Dobra, teraz tak, zębatki. Gdzie ja tu mogę znaleźć? Nic, idziemy do góry. Także wszystko już przeszukane. Można pomału się zabierać za... O właśnie, tu jest kolejna. O, to walniemy sobie tutaj na razie. I powinna gdzieś być jeszcze jedna. Albo to może tamta już była ostatnia, nie wiem. Nie, dobra, jest. Okej. Jakieś złowieszcze wizje męczą Daniela. No dobrze. To teraz tak. Jak to teraz szło? Czy tutaj kolejność jest ważna? Czy po prostu... A czemu się to zgasiło? Pamiętam, zapalałem to. No nie wiem. Czy kolejność tutaj ma znaczenie? Aha, dobra. Czyli trzeba to zrobić w kolejności. No to ja skorzystam tutaj z moich notatek.
Nie, to nie to. Instrukcja. Punkt potrójny, czterofazowa amplituda. Dobra. Ok, czy to powinno iść pierwsze? Teraz ta amplituda. I na końcu to trzecie coś. Przepływ okrężny czy jakoś tam. Ok, chyba działa. Mhm. Tamtymi dźwigniami, no może zajmiemy się później. Teraz te zębatki sobie tutaj subtelnie podprowadzimy do <laughs> miejsca docelowego. Pewnie są znacznie cięższe niż wyglądają. Więc Daniel to pewnie kawał chłopa. No dobra, teraz gdzie ja miałem je tutaj wpakować? Tutaj. Okej. I ostatnia tutaj. Teraz okej. Za mało węgla. Aha, no czyli dobry miałem pomysł z tym węglem. Więc przynajmniej jeszcze z dwa powiedzmy te bryły, nie wiem, rudy. Nie, sorry, nie korzystam z węgla na co dzień, nie palę w piecu. Świetnie. Pali się? Pali się, świetnie. Ale mechanizm jeszcze nie działa. O, świetnie. I teraz pójdziemy tam na samą górę. Tam w tym pierwszym pomieszczeniu też były jakieś dźwignie. A ja na samym początku dostałem jakąś instrukcję też korzystania z... Nie, tutaj nie. Korzystania z tej, o właśnie, z tych dźwigni. Więc tak, jak to teraz wyglądało? Notatnik. Mieszanka wybuchowa. Okej. Nie, to nie ta. Teraz tutaj. Mhm.
8 w górę i 8 w dół. No dobra. Aha, tu są liczby, dobra, czyli tak, to jest 3, 6, powiedzmy 8 i tu będzie 6, no nie, to będzie za dużo. No, drobna zagadka logiczna, czyli powiedzmy tak, tutaj 2, 3, 8 i tutaj 4, 5, 10, no nie, też nie pasuje. Czy ja dobrze myślę? No chyba tak, no bo niby co innego. No nic, dobra, będziemy szukać najmniejszych wartości. Czyli na górze już jest 8. Tutaj... Aha, bo niektóre mogą być ustawione w pozycji środkowej. No to tak. To teraz w porządku. No, dosyć skromna zagadka, nie powiem. Nic nadzwyczajnego. No to teraz chyba powinniśmy móc już odpalić ten kocioł. Para leci. Może on już funkcjonuje tak jak powinien. No oczywiście na sam dół. Przebiegniemy się. Daniel jest w pełni sił. W dobrym stanie psychicznym, co najważniejsze. No i odpalamy ten wichajster. No to mi się nie podoba, bo niestety pomysły mi się już skończyły. Dobra, może jakieś notatki. No tak, no niestety nic z tych rzeczy, nic pomocnego. No powiem szczerze, nie mam pojęcia. Już jestem troszkę zaniepokojony, bo no wydaje się, że zrobiłem wszystko. Może tu jest jeszcze jakaś dźwignia, której oczywiście nie zauważyłem. Oczywiście jest to możliwe, bo jest tutaj naprawdę naciepielone wszystkiego. No nie, no naprawdę nic mi nie przychodzi do głowy. No dobrze, w takim razie słyszymy się, jak znajdę już rozwiązanie.